No siema. Słuchajcie, w tym filmie zagramy, po, zagramy sobie na myszce Bloody A sześćdziesiąt i powiem wam, co tak naprawdę o niej sądzę i czy to jest dobra myszka, czy jednak, yy, czy jednak gówno. Tak więc community Bedwars jest podzielone na dwie części, czyli tych, którzy kochają myszki Bloody i tych, którzy ich nienawidzą.
Y, Ja osobiście nie potrafię określić, gdzie jestem.
Ogólnie na myszce bardzo dobrze wychodzi drag click oraz butterfly, ale jeśli chodzi o jakieś inne sposoby klikania, to naprawdę jej nie polecam. Jeśli chodzi o drag clicka, to możemy na nie wyklikać nawet sześćdziesiąt C P S-ów i była i kiedyś, jeszcze przed tym jak wyszła Bloody A siedemdziesiąt i Bloody A Bedless i tak samo Roccat Kone Pro, to ta myszka była najlepszą myszką do drag clicka i nie było lepszej. Teraz chyba Roccat Kone Pro to jest ta najlepsza myszka, ale sam w ogóle to nam zniszczyli łóżko. I jeszcze chcę przypomnieć, że tak wiem, Bedwarsy upadają, więc dlaczego? Więc dlaczego za-, zaczynam content z Bedwars? A to dlatego, że wcale go nie zaczynam, tylko, y, jakby nie chciałem wam pokazywać tej myszki tak, wiecie, na jakimś nagraniu, tylko chciałem zrobić o tym w ogóle film na Bedwarsach z testu jej. Cena tej, jak już wam mówiłem, to cena tej myszki to mm, ogólnie naprawdę kiedyś ta myszka to można było kupić za jakieś, kurde, dzie-, osiemdziesiąt albo nawet siedemdziesiąt złotych. Teraz są nawet oferty za czterysta. To są naprawdę wystawiają ludzie oferty za czterysta, więc naprawdę nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co tym ludziom chodzi. Myszka jest przewodowa i posiada podświetlenie, które nie jest R G B, ale y, to za bardzo mi jakoś nie przeszkadza, bo i tak podświetlenie jest dosyć brzydkie i całą ja myszkę mam obklejoną taśmą izolacyjną, bo po prostu mi się strasznie nie podoba to podświetlenie. Zaraz właśnie... Ogólnie ja tych sześćdziesięciu F P S-ów nie klikałem, ale widziałem, że inni klikają. Ja tak klikam, no może do czterdziestu. To może dlatego, że mam starą taśmę. O kurde, jedenaście diaksów.
Myszka ma bardzo dobre przyciski. Kształt ma taki sam jak Bloody A siedemdziesiąt, tylko ma ona inne podświetlenie, inny design oraz przełączniki. Ogólnie myszkę posiadam już, myślę, że nawet dłużej niż, lo, niż rok i naprawdę nie jest zła, ale jeśli nie gracie w Bedwarsy, to naprawdę odradzam wam jej kupować, bo ona się nie przydaje do niczego więcej. Bo dużo osób mówi, że, ona, że ta myszka ma bardzo ciężki klik. No i w połowie się zgadzam i w połowie się nie zgadzam, bo myszka ma dosyć ciężkie te kliki, dlatego nie polecam na niej grać na przykład właśnie na jakichś innych, na jakichś serwerach, na przykład Survival, bo wtedy to na takiej myszce to się grać prawie nie da. Do grania w Survivala nie polecam wam tej myszki i ogólnie też nie polecam za bardzo myszek Bloody'ego do y, grania na Survivalu, bo myszki Bloody'ego są, mają strasznie ciężkie kliki, ale na przykład taki Glorious czy jakiś Roccat Burst to już naprawdę polecam, albo jakiś Kane. Okej, ale do rzeczy, nie mówimy tutaj o innych myszkach. O, chłopcy, budować. Dobra, dobra. W ogóle ostatnio dosyć część, często gram w Bedwarsy, bo jakoś mi te Bedwarsy wpadły. E, oczywiście wiem, nie będę nagrywać z Bedwarsów, bo się zanudzicie na śmierć tym. O, no kurde, bo się oczywiście zanudzicie tym na śmierć, bo pewnie, pewnie większość z was już nie lubi Bedwarsów, a ja nie wiem, możecie napisać, czy chcecie Bedwarsy, czy nie. Dla mnie to obojętnie, bo ja lubię, no jakby, <laughs> jakby lubię nagrywać, no lubię po prostu nagrywać. O, tam jest czerwony. Butterfly click na tej myszce wychodzi do jakichś dwudziestu C P S-ów, ale ja zawsze tak patrzę, że wszystkich nawet dwadzieścia jeden, na mnie nigdy nie wychodzi do dwudziestu prawie. Mnie to wychodzi do siedemnastu, osiemnastu. Drag click jest chyba to... Naprawdę drag click tu jest zarąbisty, bo jakby nie posiadam lepszej myszki, która by drag clickowała. O kurde, gonimy wszyscy. Wow. O kurde, dlaczego? Dlaczego? Właśnie teraz zobaczycie pierwszą akcję lepszą z tą myszką. O kurde, ale klacz. Dobra. Zniszczcie nam beda, nie zniszczcie nam beda. No nie, zabiją mnie. Zabiją mnie? Nie zabiją mnie może. Dobra.
Uff, ale było mocno. Yy, nie powiedziałem wam też ogólnej ceny myszki. Yy, myszka, myszka kiedyś kosztowała po osiemdziesiąt złotych, teraz yy, można kupić nawet za czterysta, ale ogólna teraz cena myszki, taka minimalna czy coś, to jest jakieś yy, nówki, nówki myszki, yy, oczywiście nowej, a nie używanej, to jakieś sto czterdzieści dziewięć złotych. Ja pamiętam, że jakoś za tyle ją kupiłem. Yy, używaną można kupić nawet już od osiemdziesięciu złotych, ale oczywiście wiecie, używane, używane są czasami gorsze. Yy, nie mam zbrojki, dobra. A, mogliście też zauważyć na początku, że mam nowego skina. A, tak, to dlatego, że wcześniejszy skin po prostu ja, ja się trochę boję, że będziecie mi zarzucać, że mam skin, zarzucać, że mam skina od Fomiego. Bo mój skin był dosłownie prawie identyko jak Fomi, tylko maskę miałem, ale ogólnie bluzę, spodnie, to wszystko było prawie identyczne. Dlatego ja tego skina już zmieniłem i teraz zrobiłem własnego skina, który jest niebieski. No bo lubię niebieski. Hehehe. Nie no, chłop se kupił Knockback Sticka, no jaki typ, jak ja nie, jak ja nie lubię takich. Chociaż ja w sumie sam kiedyś też kupowałem Knockback Sticka. Nie gadaj, że on ma łuk, nie. Aj, kurde. Eee, ja się chyba sam z nim nie będę bił. Ale po co jest Aqua Affinity Protection? Ej, to naprawdę... A, bo przecież ja protę kupiłem, no tak. A, też widzowie, mam dla was takie info. Oj, że ja złożę drugi kanał, ale to szybkie takie info, bo już powiedziałem, już wypowiedziałem się o myszce, ogólnie tą myszkę. Jestem gdzieś chyba po środku tego community, bo, yy, bo fajnie mi się gra na Bloody, ale yy, ogólnie nie podoba mi się zbyt bardzo, ale dobrze się na niej gra, więc ja jestem jakoś po środku, tak mi się tak mogę powiedzieć, że jestem jakoś po środku. Więc widzowie, yy, myślę, że następny odcinek będzie już z innej serii, więc yy, żegnam.